Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem pana Zbigniewa Grzegorza Jędrzejewskiego na stanowisko sędziego Trybunału Konstytucyjnego, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Ogląd- ogłaszam dwie minuty przerwy.
Panie marszałku, panie marszałku, panie marszałku, wniosek formalny, oszustwo nastąpiło. Panie marszałku.
Nie no, to trzeba ten, co trzeba zrobić?
Nie no, ja zgłoszę wniosek formalny oraz głosowała za, za.
Zgłoszone jest?
Nie no i marszałek?
Kasia!
Nie trzeba to zgłosić i tak, tak?
Gdzie marszałek? Darek?
Czy ktoś Posłowie głosowali za innych posłów.
Wznawiam obrady. Wznawiam obrady i kończymy głosowanie. Głosowało dwieście trzydzieści trzech posłów. Większość bezwzględna wynosi sto siedemnastu posłów. Za głosowało dwieście dwadzieścia siedem posłów. Przeciw nikt nie głosował. Wstrzymało się sześciu posłów. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana Zbigniewa Grzegorza, Grzegorza Jędrzejewskiego na stanowisko sędziego Trybunału Konstytucyjnego. Niech mi pan yy, ustawę yy, poda. Bo to większość bezwzględna z obecnych. Proszę państwa, proszę zająć miejsca. Proszę zająć miejsca mównicy. Proszę zająć miejsca.
Głosowano, głosowano za Morawieckiego, którego nie było
Proszę zająć, Proszę zająć miejsca. Proszę państwa. Proszę zająć miejsca.
To jest oszustwo na tej sali.
Głosowano za osoby, które nie była na sali.
Proszę zająć miejsca.
Nie mam zamiaru, dopóki pan legitymizuje oszustwo.
Panie pośle, do pana posła Mojsilovicia zwracam się.
Legitymizuje pan oszustwo.
Zwracam się, że pan zakłóca posiedzenie obrad.
Wniosek formalny.
Na tym wyczerpaliśmy porządek dzienny szesnastego posiedzenia Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Informuję, że zgłosili się posłowie w celu wygłoszenia oświadczeń poselskich. Czy ktoś z pań i panów posłów pragnie jeszcze wygłosić oświadczenia poselskie?
Jak można głosować na dwie ręce?
Ogłaszam trzy minuty przerwy.